Sponsorem programu są militaria.pl.
Partnerem kanału jest wydawnictwo Belona. W 2014 roku wybuchła wojna na Ukrainie, jednak co ważne, początkowo nie objęła ona terytorium całego kraju. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na materiał o wojnie w Donbasie i początku wojny, jaka ma miejsce do dziś. Zanim opowiem o wydarzeniach, to warto wspomnieć, że Ukraina Zachodnia różni się od wschodniej części kraju. Im bliżej granicy Zachodu, tym nastroje społeczne oraz sympatie polityczne były bardziej skłaniające się ku Europie. Szczególnie widać to było w dużych miastach, takich jak Lwów czy Kijów. Wschodnią część kraju natomiast zamieszkiwała duża ilość osób rosyjskojęzycznych, a także tych, którzy uważali, że kontakty z Rosją na szczeblach politycznych i handlowych to jedyny właściwy kierunek. Dodatkowo na wschodzie Ukrainy część społeczeństwa była zupełnie obojętna na to, na jaki kierunek partnerstwa w przyszłości zdecydują się władze w Kijowie. Właśnie spośród tego społeczeństwa najwięcej było osób, które żyły czasami Związku Radzieckiego i nie orientowały się w politycznych rozgrywkach. Wbrew opinii niektórych mediów, ludzie, którzy byli jednak za pójściem w stronę Federacji Rosyjskiej, stanowili zdecydowaną mniejszość. Te informacje są niezwykle ważne dla wydarzeń, o których opowiem za chwilę. W 2004 roku po wyborach prezydenckich wygranych przez prorosyjskiego kandydata Wiktora Janukowycza wybuchła pomarańczowa rewolucja. Wybory te stanowiły swego rodzaju punkt zapalny, jednak warto zwrócić uwagę, że negatywne nastroje wśród obywateli co do władz w Kijowie powiększały się od pewnego czasu. Powodem tych nastrojów była sytuacja, w jakiej znaleźli się obywatele Ukrainy. Pomimo że kraj ten uzyskał niepodległość 24 sierpnia 1991 roku, to w zasadzie po ponad 10 latach rządów Leonida Kuczmy nadal niewiele się zmieniło. Instytucje rodem z czasów Związku Radzieckiego, oligarchowie, którzy posiadali niebywałe majątki, podczas gdy większość społeczeństwa żyła z dnia na dzień, brak rozwoju technologicznego i przede wszystkim brak jakichkolwiek perspektyw na przyszłość były głównymi powodami rozczarowań społeczeństwa. Pomimo że w Kijowie protestowało w sumie około pół miliona osób, a w ruchy te zaangażowały się kraje zachodnie, szybko okazało się, że walka polityczna na najwyższym szczeblu doprowadziła do upadku pomarańczowej rewolucji. Powtórzenie drugiej tury wyborów prezydenckich i ponowne wybranie Janukowycza na prezydenta Ukrainy nic nie zmieniło.
Dziś wiemy, że wybory te zostały sfałszowane, a Janukowycz był podstawionym człowiekiem przez samego Władimira Putina. Wspomniał o tym później w jednym z wywiadów choćby wieloletni przyjaciel Putina, Siergiej Pugaczow, a film z tą wypowiedzią możecie zobaczyć choćby na kanale Ciekawe Historie. Link do materiału oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Wracając jednak do tematu, to chociaż pomarańczowa rewolucja nie osiągnęła sukcesu, to jednak pokazała, że część ukraińskich obywateli już wtedy nie zgadzała się na mieszanie się Rosji w sprawy wewnętrzne kraju. Był to pierwszy tak duży zryw narodowy od czasu uzyskania przez Ukrainę niepodległości. Po upadku pomarańczowej rewolucji konflikty polityczne na linii Juszczenko i Tymoszenko doprowadziły do rozłamu w opozycji idącej w stronę Zachodu. Sytuację tą wykorzystał Wiktor Janukowycz, który ponownie wygrał wybory prezydenckie w 2010 roku. Decyzja ta miała ogromne znaczenie dla przyszłych wydarzeń, ponieważ to właśnie nowo wybrany prezydent Ukrainy zdecydował o pójściu w stronę Rosji. W pierwszej kolejności zawiesił rozmowy z NATO, co automatycznie skreśliło szansę Ukrainy na dołączenie do sojuszu w najbliższym czasie. Jednak główna przyczyna problemów Ukrainy tak naprawdę rozpoczęła się pod koniec listopada 2013 roku. To właśnie wtedy na szczycie Partnerstwa Wschodniego Unii Europejskiej w Wilnie Ukraina miała podpisać wcześniej wynegocjowaną umowę stowarzyszeniową. Gdy Janukowycz zrezygnował z jej podpisania, nastąpiła gwałtowna fala protestów społecznych w Kijowie. Manifestacje te, znane też jako Euromajdan, szybko rozlały się na cały kraj, a szczególnie na tereny zachodniej Ukrainy. Oprócz zmiany decyzji co do podpisania umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską, protestujący domagali się zmiany sytuacji politycznej, dymisji prezydenta Wiktora Janukowycza i rządu Mykoły Azarowa. Porozumienie, do którego doszło w Kijowie i innych większych miastach Ukrainy 21 lutego 2014 roku, nastąpiło przy udziale ministrów spraw zagranicznych z Francji, Niemiec i Polski oraz przedstawiciela ze strony Federacji Rosyjskiej. Dzień po zaprzestaniu protestów urzędujący wówczas prezydent Ukrainy Wiktor Janukowycz opuścił kraj i udał się do Rosji. Wynegocjowane porozumienie stało się tym samym porozumieniem martwym, a władza w państwie przeszła w ręce protestujących z Kijowa. Jak się okazało, decyzje Janukowycza były głównym powodem nie tylko wybuchu Euromajdanu, ale i późniejszych wydarzeń, na które nie trzeba było długo czekać. Warto wspomnieć, że powstały również protesty prorosyjskie, które miały za zadanie dać początek rozruchom i były dodatkowo wspomagane przez działaczy powiązanych z władzami w Moskwie. Sytuacja polityczna na Ukrainie została wykorzystana przez Rosję. 1 marca 2014 roku prezydent Federacji Rosyjskiej Władimir Putin zwrócił się do Rady Federacji z prośbą o zatwierdzenie użycia sił zbrojnych na terytorium Ukrainy.
Prośbę tą argumentował pogarszającą się sytuacją na Ukrainie, która miała zagrażać mniejszości rosyjskiej. Przypomnę tylko, że w tamtym czasie nie doszło do żadnych sytuacji, które mogłyby w jakikolwiek sposób zagrażać Rosjanom. Takie zdarzenia nastąpiły później, jednak Rada Federacji bez wahania jeszcze tego samego dnia wyraziła zgodę na działania zbrojne na terenie Ukrainy. Co ważne, działania Rosji miały miejsce jeszcze przed prośbą rosyjskiego prezydenta. 28 lutego rosyjscy żołnierze wzięli pod swoją kontrolę lotnisko w Symferopolu oraz lotnisko wojskowe w Sewastopolu. Tak rozpoczęła się aneksja Krymu, która po dziś dzień pozostaje w rękach rosyjskich. 2 marca na Krymie nie istniała praktycznie armia ukraińska. Wszystkie elementy dowodzenia w tym regionie zostały błyskawicznie zablokowane przez siły rosyjskie. W tamtym czasie armia ukraińska właściwie była w rozsypce. Brak nowoczesnego sprzętu, olbrzymia korupcja, niskie morale, mała ilość żołnierzy zawodowych i siły opierające się głównie na młodych obywatelach z poboru doprowadziły do sytuacji wręcz patologicznych. Oddawanie sprzętu Rosjanom w zamian za darowanie życia, czy poddawanie się w ilościach masowych żołnierzy ukraińskich o wiele mniejszym oddziałom najeźdźcy były na porządku dziennym. W tamtym czasie ukraińska armia nie przedstawiała praktycznie żadnej przeszkody dla Rosjan. Oprócz lotnisk pod kontrolą armii rosyjskiej znajdowało się jeszcze kilka istotnych z punktu widzenia strategicznego miejsc na Krymie. Była to m.in. przeprawa promowa w Cieśninie Kerczeńskiej, łącząca Krym z Rosją, drogi wiodące na Krym od północy, lotnisko w Dżankoju na północy półwyspu oraz ośrodek kontroli przestrzeni powietrznej nad Krymem. Co ciekawe, pomimo blokady i właściwie paraliżu na Krymie, 4 marca Władimir Putin oświadczył podczas konferencji w Nowym Ogariowie, że nie ma potrzeby użycia rosyjskich sił zbrojnych na Ukrainie. Słowa rosyjskiego prezydenta pokazały jego cynizm i wyrachowanie. Tym bardziej należy zwrócić uwagę, że Krym należał do terenów Ukrainy. Rosjanie stanowili na półwyspie zdecydowaną mniejszość, a mowa tu o braku potrzeby użycia sił zbrojnych, podczas gdy do takich ruchów doszło tydzień wcześniej. Tylko na Półwyspie Krymskim przebywało 30 tysięcy rosyjskich żołnierzy, z czego 5,5 tysiąca stanowiły jednostki specnazu. Jak na tak niewielki teren była to ilość olbrzymia. Oprócz tego warto wspomnieć o stacjonowaniu rosyjskiej floty czarnomorskiej. Dodatkowym problemem był brak reakcji Zachodu na wydarzenia, co spowodowało, że Rosjanie bez problemu mogli realizować swoje zadania. 16 marca pod całkowitą kontrolą armii rosyjskiej odbyło się referendum, w którym pytano o przyłączenie półwyspu do Federacji Rosyjskiej. Nie wpuszczano na nie osób i instytucji bezstronnych. Tego samego dnia Putin uznał niepodległość Krymu jako osobnej republiki, a 18 marca podpisano traktat o przyjęciu Republiki Krymu do Federacji Rosyjskiej. Sfałszowane wybory nie zostały uznane przez międzynarodowe organizacje i większość krajów, jednak po dziś dzień właściwie nic nie udało się uzyskać w sprawie ponownego dołączenia Krymu do Ukrainy.
Oczywiście minister Federacji Rosyjskiej Siergiej Szojgu zaprzeczył o użyciu jednostek wojskowych na Krymie, jednak nagrania, zdjęcia, a także relacje mieszkańców, a nawet rosyjskich żołnierzy mówiły zupełnie co innego. To właśnie w tym czasie pojawiły się materiały dotyczące tzw. Zielonych ludzików, czyli wyszkolonych i dobrze uzbrojonych osób posługujących się językiem rosyjskim. Szybko okazało się, że anonimowe tzw. Zielone ludziki pochodziły nie tylko z jednostek rosyjskiego specnazu, ale też z grup najemnych, m.in. z grupy Wagnera. Mało osób zdaje sobie sprawę, że nie tylko zielone ludziki odegrały znaczącą rolę w aneksji Krymu. Chodzi tu o kozaków kubańskich, czyli żołnierzy z 7. Krasnodarskiej Bazy Wojskowej, a także żołnierzy krymskiego Berkutu oraz bojowników czeczeńskiego batalionu Wostok. Warto tu podkreślić, że wraz z aneksją Krymu Kreml zrezygnował z dotrzymania zasad traktatu o przyjaźni, współpracy i partnerstwie między Ukrainą a Federacją Rosyjską, który podpisany został 31 maja 1997 roku. Niewiele się o tym mówi, ale niezwykle proste zajęcie Krymu wpłynęło bezpośrednio na kolejne decyzje w sprawie powiększenia terytorium Federacji Rosyjskiej kosztem terenów Ukrainy. Wewnętrzna słabość Ukrainy, szczególnie segmentu militarnego, znacząco na to wpłynęła. Niedofinansowanie ukraińskich sił zbrojnych w czasie prezydentury Leonida Kuczmy i Wiktora Juszczenki skończyło się zniszczeniem całego krajowego sektora bezpieczeństwa w czasach rządów Janukowycza. Degradacja wywiadu i kontrwywiadu armii i marynarki, Służby Bezpieczeństwa, Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony odbyły się przy wsparciu służb specjalnych i agentów rosyjskich, którzy zostali włączeni do struktur władzy na wszystkich szczeblach. Kreml doskonale wiedział, że zajęcie części terytorium Ukrainy odbędzie się praktycznie bez żadnego oporu, a brak reakcji Zachodu dodatkowo skłonił Putina do kolejnych roszczeń, które dotyczyły wschodniej części Ukrainy. To właśnie tam mniejszość rosyjska, a także część osób rosyjskojęzycznych miała największe zastrzeżenia co do władz prozachodnich w Kijowie. Karmiona informacjami z Rosji ludność wschodniej Ukrainy postrzegała osoby rządzące po wydarzeniach na Majdanie jako niebezpiecznych reakcjonistów. Nie pomagały przy tym wydarzenia, które miały miejsce później. Wypowiedzi niektórych osób podczas sprawowania władz stanowiły doskonały materiał dla działających rosyjskich mediów, co dodatkowo wzbudzało niepokoje. Doskonałym przykładem jest tu prawy sektor, który głosił hasła o wydźwięku wrogim nie tylko w stosunku do Rosjan, ale też innych krajów takich jak Polska czy Litwa. Nie chodzi tu tylko o sytuacje sporne takie jak czczenie zbrodniarzy wołyńskich, ale też jawne nawoływanie do działań przeciwko mniejszościom. Warto jednak zwrócić uwagę, że osoby z prawego sektora stanowiły tylko niewielką stosunkowo, chociaż bardzo głośną część ludności, która nie chciała, aby Rosja mieszała się do spraw Ukrainy. O tym jednak narracja Rosji nie wspominała w swoich przekazach, co doprowadzało do późniejszych sytuacji i nieporozumień.
Na terenach Ukrainy zaczęły powstawać grupy paramilitarne, które miały za zadanie wspomóc słabą armię ukraińską i podjąć działania zbrojne przeciwko tzw. zielonym ludzikom. Podejrzewano wówczas, że Krym to jedna z kilku regionów Ukrainy, która miała przejść w ręce Rosjan. Podejrzenia te nie były bezpodstawne, tym bardziej, że wschód Ukrainy pozostawał w dużej mierze pod wpływami Rosjan. 6 kwietnia 2014 roku w Doniecku wybuchły pierwsze manifestacje i protesty, które szybko przerodziły się w rebelię mającą za zadanie przejąć budynek Państwowej Administracji Obwodowej. Był to początek działań, które dziś znamy jako wojnę w Donbasie. Rebelia wywołana przez około 1000-osobową grupę prorosyjskich separatystów zapoczątkowała działania, które miały na celu oddzielić obwód doniecki i w przyszłości ługański od terenów Ukrainy. Obwody te miały stworzyć nową Republikę Noworosję, która byłaby zależna od władz na Kremlu. Pierwszoplanowo Noworosja według separatystów miała składać się z 8 ukraińskich obwodów, liczyć około 16 milionów ludzi, mieć istotny potencjał przemysłowy, dostęp do dwóch mórz i ewentualnie w przyszłości wejść do składu Federacji Rosyjskiej. Na to nie chciało się zgodzić nie tylko władze w Kijowie, ale i większość mieszkańców, która częściowo postanowiła wyjechać na tereny zachodniej Ukrainy w celu uniknięcia większych rozruchów. Rebelia z każdym dniem nie tylko przybierała na sile, ale i opanowywała kolejne kluczowe miejsca na wschodzie Ukrainy. Zajęto budynek Rady Obwodowej w Charkowie, w siedzibie SBU prorosyjscy separatyści wzięli zakładników i zaminowali teren wokół budynku, zaatakowano i opanowano posterunek milicji w Słowiańsku, a także w kilku miejscowościach na terenach obwodu ługańskiego doszło do ataku na budynki administracyjne. Nie było wątpliwości, że władze na Kremlu dążą do destabilizacji regionu w celu spowodowania możliwości ataku na wschodnie tereny Ukrainy, a działania prorosyjskich separatystów doprowadziły do regularnych walk w Donbasie. Co więcej, 17 kwietnia, już po faktycznym włączeniu Krymu do Federacji Rosyjskiej, Władimir Putin po raz pierwszy publicznie przyznał, że w wydarzeniach na Krymie brała udział armia rosyjska i chociaż nie była to informacja specjalnie zaskakująca, to pokazała otwarte przyznanie się do manipulacji i zaprzeczeniu własnych słów, jakie padły miesiąc wcześniej. Władimir Putin przyznał się też do kontroli zbrojnej podczas głosowania, tłumacząc, że nie było możliwości, aby obywatele wyrazili swoją opinię. Tego samego dnia w Genewie ministrowie spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej, Ukrainy i Stanów Zjednoczonych przyjęli wspólną deklarację w sprawie sytuacji na Ukrainie. Pomimo tego, że dokument przedstawiał plan, jaki powinien zostać zrealizowany w celu zażegnania konfliktu, to jednak miał on bardzo ogólny charakter. Był on właściwie bezwartościowy ze względu na brak precyzji i możliwość dowolnej interpretacji porozumień, pozostawiając wiele kwestii otwartych. Jedynym właściwie celem, jaki udało się osiągnąć, to udział specjalnej misji obserwacyjnej na Ukrainie w celu deeskalacji konfliktu.
Warto wspomnieć o skutecznym działaniu przekazów dezinformacyjnych pochodzących z Kremla. Spowodowały one, że ludność rosyjskojęzyczna zamieszkiwana przez osoby niezaangażowane w konflikt pomiędzy Ukrainą a Federacją Rosyjską coraz częściej były przekonane o prowokacjach ukraińskiej armii i winy rządu w Kijowie za zaistniałą sytuację. Osoby, które miały inne zdanie, uciekały masowo przed działaniami zbrojnymi na zachodnie tereny Ukrainy, co doprowadziło do sytuacji, gdzie walczące o tereny własnego kraju osoby spotykały się z wrogością wśród miejscowej ludności. Sprawy nie ułatwiały także wydarzenia, jak choćby głośna masakra w Odessie. Tragiczne zajścia rozpoczęły się 2 maja 2014 roku, od liczącego ponad 2000 osób przemarszu bojówek prawego sektora, a także pseudokibiców z Charkowa i Odessy. Po zakończonym meczu zorganizowali oni wspólny marsz, wznosząc nacjonalistyczne i proukraińskie hasła. Grupa zachowywała się agresywnie, a dodatkowo była uzbrojona w broń palną, koktajle Mołotowa, siekiery, pałki i noże. Przemarsz ten został zaatakowany przez prowokatorów z czerwonych opaskach i ze znakami prorosyjskich sił powstańczych. Zaczęli oni zza kordonu milicji oraz z dachów budynków obrzucać przemarsz kamieniami oraz strzelać z broni palnej, prowokując eskalację nienawiści. Tłum ekstremistów, przekonany, że został zaatakowany przez prorosyjskich demonstrantów, ruszył w kierunku placu Kulikowe Pole z zamiarem rozbicia miasteczka namiotowego zorganizowanego przez mieszkańców i powstańców Odessy, będących zwolennikami federalizacji Ukrainy i niepodległych republik ludowych w Charkowie, Doniecku i Ługańsku. Licząca około 300 osób grupa ludowej samoobrony Odessy próbowała powstrzymać marsz i użyła w samoobronie broni palnej, w wyniku czego zginęło 4 napastników. Mimo tego powstańcy Odessy nie mieli szans w starciu z wyszkolonymi przez wojskowych doradców z zachodu bojówkami prawego sektora, które wcześniej walczyły na kijowskim Majdanie. Osoby znajdujące się w miasteczku namiotowym uciekły do pobliskiego budynku centrali związków zawodowych. Napastnicy podpalili możliwe wyjścia budynku, co uniemożliwiło ucieczkę. Doszło do makabrycznych scen, w których ginęły kobiety, dzieci, a nawet została zamordowana kobieta w ciąży. W masakrze tej zginęło 116 osób, a osoby odpowiedzialne za to bestialstwo nigdy nie odpowiedziały za swoje czyny. Warto też podkreślić, że do nie mniej drastycznych scen dochodziło w Donbasie, gdzie okoliczna ludność cywilna była masowo gwałcona i mordowana przez rosyjskich najeźdźców. Dotyczyło to szczególnie osób, które nie zgadzały się z władzami na Kremlu. Narracja rosyjska wybielała takie zdarzenia lub winiła za całość osoby walczące po stronie Ukrainy na barykadach Donbasu.
W ciągu kilku pierwszych tygodni Rosjanie wzięli pod swoją kontrolę większość dużych miast obwodów donieckiego i ługańskiego. Rosjanie w trakcie tych wydarzeń przeprowadzali szybkie i świetnie zaplanowane uderzenia za pomocą niewielkich grup dywersyjnych. Oprócz tego zorganizowali miejscową prorosyjską ludność przeciwko nowym ukraińskim władzom. Otwarcie na ten temat wypowiedział się pod koniec listopada Igor Girgin, pseudonim Striełkow, który był głównodowodzącym prorosyjskich separatystów i bojówek w Doniecku. Gdyby nasza jednostka nie przekroczyła granicy, w końcu wszystko by się skończyło, tak jak w Charkowie, jak w Odessie. Byłoby kilkudziesięciu zabitych, spalonych, aresztowanych. Na tym wszystko by się skończyło. Praktycznie koło zamachowe tej wojny, jaka trwa do dzisiaj, uruchomiła nasza jednostka. Sytuacja zaczęła się dynamicznie zmieniać po wyborach prezydenckich w 2015 roku. Z jednej strony sukcesy odnosiła armia ukraińska, czego przykładem może być skuteczna operacja zwolnienia lotniska donieckiego z rąk rebeliantów przeprowadzona 26 maja. Z drugiej strony jednak Rosjanie, chcąc przełamać impas, zwiększyli liczbę najemników oraz uzbrojenia. Pomogło w tym opanowanie przez separatystów z Ługańska 200-kilometrowego odcinka granicy. Chociaż Rosja miała olbrzymią przewagę, to siłom ukraińskim udało się nie tylko obronić Mariupol, ale i odeprzeć atakujące jednostki z dala od miasta. Głośnym echem odbiła się sytuacja z sierpnia 2014 roku, kiedy to Władimir Putin w rozmowie telefonicznej z przewodniczącym Komisji Europejskiej José Manuelem Barroso powiedział o przygotowaniu konwoju humanitarnego. Jak się później okazało, konwój odbył się bez wiedzy władz w Kijowie, granicę przekroczył na opanowanym przez separatystów terenie, a także pełnił on jednocześnie funkcję manewru odwracającego uwagę od przygotowań działań militarnych. Dodatkowo nie wiadomo, co znajdowało się na ciężarówkach, ponieważ nie zostały one w żaden sposób sprawdzone. Najprawdopodobniej pod przykrywką pomocy humanitarnej znajdowała się broń dla separatystów. Takie konwoje, pomimo że przejeżdżały przez granicę kilka razy dziennie, przez kilka tygodni nie pokazały żadnej poprawy humanitarnej wśród cywili. Walki na wschodzie Ukrainy trwały praktycznie nieprzerwanie, pomimo prób porozumienia w Mińsku w 2014 i w 2015 roku. Nie sposób wymienić wszystkich sytuacji, ale zarówno jedna, jak i druga strona nie oszczędzały się w walkach. Pod wpływem działalności Federacji Rosyjskiej powstały republiki ludowe Doniecka i Ługańska, które nie zostały uznane na arenie międzynarodowej. Na wschodnich terenach Ukrainy dochodziło także do różnego rodzaju sytuacji uznawanych przez opinię międzynarodową za terrorystyczne. Tak było choćby przy porwaniu obserwatorów z OBWE. Do podobnych aktów dochodziło wielokrotnie, a najczęściej zakładnikami była lokalna ludność, która postanowiła pozostać w swoim miejscu zamieszkania, ponosząc przy tym olbrzymie ryzyko. Władze na Kremlu w swojej narracji próbowały standardowo wybielić swoje czyny i obwinić za podobne akty stronę ukraińską. Jednak tu wiele wyjaśnił porwany wcześniej reporter Simon Ostrowski.
Był on więziony przez prorosyjskich separatystów i torturowany. Chociaż został on oskarżony o powiązania z prawym sektorem, co jak się później okazało było jedynie wymysłem propagandowym, to został uwolniony po kilku dniach. Propaganda rosyjska przedstawiała również stronę ukraińską jako tą, która używa zakładników jako żywych tarcz. Jednak według relacji osób, które przeżyły piekło Donbasu, to właśnie Rosjanie mieli się tego dopuszczać. Do 24 lutego 2022 roku w walkach zginęło około 15 tysięcy ukraińskich żołnierzy oraz osób z różnych grup paramilitarnych i około 3,5 tysiąca cywili. Wydarzenia te pokazały też Ukrainie, że aby osiągnąć cel i spróbować przejąć kontrolę nad terenami Ługańska, Doniecka i Krymu, potrzebna jest jej pomoc Zachodu. Olbrzymie znaczenie miało zaangażowanie grupy Wagnera, szczególnie podczas początków walk o wschodnie tereny Ukrainy. Kierowali oni często walką i działaniami zbrojnymi, a także byli bezlitośni dla wszelkiego rodzaju przeciwników działań rosyjskich, także nieuzbrojonych cywili. Warto podkreślić też, że Rosja zapewne osiągnęłaby cele, gdyby nie pomoc amerykańskiego rządu, który już w 2014 roku postanowił pomóc finansowo Ukrainie. Dodatkowo to właśnie Amerykanie w dużej mierze przyczynili się do usprawnienia ukraińskiej armii, co jak się później okazało dało olbrzymie możliwości na przeciwstawienie się najeźdźcy. Wydarzenia, które miały miejsce na Krymie i wschodzie Ukrainy, były początkiem wojny, której eskalacja nastąpiła 24 lutego 2022 roku. Chociaż aneksja Krymu była początkiem działań zbrojnych Rosji, to uznaje się te wydarzenia jako początek wojny hybrydowej. Całkowicie inaczej wyglądało to w Donbasie, gdzie Ukraina postanowiła działać i możliwie jak najdłużej bronić swoich terenów. Co ciekawe, przed eskalacją konfliktu w 2022 roku na zachodzie Ukrainy tętniła turystyka i możliwy był wyjazd do Lwowa, Odessy, Kijowa, a nawet do elektrowni w Czarnobylu bez strachu o własne życie. Wtedy wojna dotyczyła jedynie wschodniej części Ukrainy, jednak jak się okazało, nie na zawsze. Czas pokaże, co wydarzy się podczas obecnego konfliktu, ale wbrew powszechnym opiniom w mediach, sprawa nie jest tak optymistyczna, jak mogłoby się wydawać. Film o tym, co dzieje się na Ukrainie w dniu dzisiejszym, to temat na zupełnie inny odcinek. Pamiętajcie, że wojna nie jest czarno-biała także w tym przypadku i chociaż agresorem jest tu Federacja Rosyjska, to osoby z Ukrainy także dopuściły się bestialstwa. Warto tu też powiedzieć, że chociaż część osób miała negatywny stosunek do innych krajów i nacji, to zdecydowana większość obywateli Ukrainy chce żyć w spokoju i bez strachu o życie swoje i najbliższych. Z mojej strony to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i zapraszam do subskrybowania kanału oraz dawania łapek w górę. Polecam także moją stronę na Facebooku, a także zapraszam Was na serwer Discord. Dziękuję za wsparcie na Patronite i Buy Coffee. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!
Sponsorem programu były Militaria.pl.